No, witam, witam. O czym dziś? Ano o tym, skąd biorę takie fajne tło, czy tła na intro i na zakończeniu filmu. Na zakończenie filmu. Kilka osób pytało mnie o to, skąd ja biorę. Też mają taki sam edytor jak ja, PowerDirector 12. No i u nich nie ma w wersji free, darmowa <laughs> wersja. No i u nich nie ma w wersji free, darmowa wersja. I u nich nie ma takich tełów. Prawie w ogóle nie ma. Otóż skąd biorę? No właśnie, dzisiaj Ci pokażę jedno z miejsc, na których wyszukuję materiałów, scenek, filmików, sytuacji, które mogą nadawać się na tło. Po prostu ja buduję bibliotekę swoją własną. No czcionek to może nie, bo na razie nie, ale będę chyba też szukał, chociaż nie ma potrzeby w tej darmowej wersji PowerDirector 12. Czcionki akurat są rozbudowane bardzo dobrze, natomiast nie ma teł. Teł? No na pewno nie tłów. Teł, nie ma teł. Trzeba sobie samemu zgromadzić. Ja powoli, powoli, łażąc gdzieś tam zawsze patrzę między innymi pod kątem, czy to, co tutaj widzę, to nie byłoby fajnym tłem. A jestem tutaj na terenie jednego z najstarszych ośrodków typu basen w Kielcach. Jeden z czterech czy pięciu, pięciu to chyba nie, skłamałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery chyba. Pływanie pod słoneczkiem, pod chmurką. No dzisiaj pod chmurką, bo chmurki są takie niezbyt gęste, takie pierzaste. Bardzo ładne. Z tych czterech pływalni pod słoneczkiem została ta jedna ostatnia, zwana od lat basen na Pika. Co prawda Pika dzisiaj nie ma. Ulicy, a właśnie. Co to znaczy basen na Pika? Co znaczy Pik w ogóle? Nazwa ulicy to była ulica Wilhelma Pika i przy ulicy Wilhelma Pika, już trochę na zadupiu miasta, tam już były takie szuruburu krzaczory, jaszczurki, zające, coś tam jeszcze, no i dzikie psy tam z pobliskiej wsi Zagórze, które teraz są w Kielcach. No i z Mojczy, jeszcze nie w Kielcach. Hasały te psiury, a dzisiaj jest tam kawał miasta. Tak, ulica Wilhelma Pika. Natomiast Pik to był taki komunista niemiecki, enerdowski, no ale niemiecki. U tych lepszych Niemców, tak się wówczas mówiło, źli i dobrzy Niemcy, ci z NRD, z tej Republiki Niemieckiej w wersji socjalistycznej albo ludowej, jak wolisz, albo, no dzisiaj to mówi się komuszej. Takie modne słowo, chociaż to nie jest tu żadna komuna, to nie była komuna, to było coś innego. Dla mnie komuna to była komuna paryska. Komuną były zgrupowania kościelne, gdzie było wszystko wspólne, począwszy od łyżek, od upolowanej sarny i coś tam. To było wspólne, to była komuna. I komunista niemiecki, NRD-owski, który był także szefem partii, a jak był szefem partii niemieckiej, to był także szefem państwa niemieckiego, tak jak u nas Edward Gierek. Ja pamiętam Gierka z tych swoich najlepszych lat, dlatego mówię o Gierku. Ale byli też i inni. No mówiło się basen przy Pika i tak się zostało do dzisiaj. Wielu Kielczan starych kojarzy tą pływalnię, ten basen właśnie z nazwą Pik, basen na Pika. A przy okazji opowiem Ci taką scenkę, którą miałem autentycznie tam u siebie na swoim osiedlu, blisko stąd jakieś no kilometr, bo widzę po liczniku, po wskazaniach dziennych przejazdu. 1400 mi wybija mi na liczniku tutaj jak przyjeżdżam, na liczniku jak tutaj dojeżdżam, ale pieszo miałbym około kilometra. Szedłem ja sobie tak raz, taka właśnie pogoda jak dzisiaj, słoneczko, ciepluteńko, tym, że do południa to było. Ruch pieszy raczej niewielki, z przeciwka, oho, wiatr zaczyna wiać, pewnie będzie huczało w mikrofonie. A z przeciwka szła z przystanku taka kobicina z podkieleckiej, taka kumowska, no kumoszka. One mówiły do siebie kumosko albo kumo. Taka kuma właśnie szła w moim kierunku, a ponieważ nie było nikogo innego, to po drodze zaczepiła mnie. Panie, a gdzie tu jest ulica Piecyka? Jak pani mówi, Piecyka. Tu? No tu gdzieś, tu gdzieś. Tu nie ma ulicy Piecyka. Panie, jak ja mam zapisane, że Piecyka, to tu musi być Piecyka. Proszę pani, ja tu mieszkam już ponad 40 lat. Słyszałbym coś, nawet chociażby to była maleńka uliczka, to bym słyszał coś o tej uliczce Piecyka, ale nie słyszałem, więc nie może być. No i tak się sprzeczamy, czy może być, czy nie. I wreszcie ja mówię, proszę panią, a co tam jest? Niech pani powie, może jakaś firma, może tak poznam. Może firma, przedsiębiorstwo, czego tam pani szuka? A tam panie nie, tam bloki, tylko są bloki. Ino bloki są. No to bloki to tutaj przy Sandomierskiej raczej, no może przy Zagórskiej, ale Piecyka tu nie ma. No panie, jak nie ma, jak musi być? Jest, bo ja mam zapisane, panie, wiadomo, pisała kobieta, która tu była, tu była u rodziny, przecież wie, gdzie ma rodzinę w Kielcach. Piecyka.
Zapisane pani mówi? No pokaż pani tą kartkę. No i pokazuje mi tą kartkę, a tam jak wół pisze ulica Wilhelma po niemiecku Piecka, tak się pisze, Pieck, Pieck. Ale czyta się po polsku i po niemiecku, czyta się to Pik. Ulica Wilhelma Pika. No człowiek, wiecie, proszę panią, żadnego Piecyka, tylko Wilhelma Pika. To jest niemieckie nazwisko, to czyta się Pika. Jakie tam panie Pika, co panu pika? Piecyka mówię. Pisze wyraźnie? No to mnie już tam szlag trafia, proszę panią. Czyta pani, co tam pisze wyraźnie? Pisze Pieck. Piecka. No przecież pytam pana, panie, gdzie jest ulica Piecyka? A więc mnie już tutaj gra, wszystkie żyły chodzą. Wkurzam się jak nie wiem. A spojrzałem, akurat jechał autobus <laughs> na Zalesie, słuchaj, na Zalesie. To jest na drugim końcu Kielc, w zasadzie za miastem, wtedy to było za miastem. Wiatr, wiatr, wiatr wieje. Zamilczę, bo wiatr wieje. No i skojarzyłem sobie ten autobus z tą moją złością i z jej pyskiem, pyskaczem, pyskaczem. Proszę panią, Piecyka pani mówi. No to jest Piecyka, ale to nie w tej stronie Kielc. Na drugim końcu, proszę panią, Kielc. Tu na przystanku wsiądzie pani jeszcze raz do autobusu, numer 21. On jedzie na Zalesie i tam na Zalesiu pani na pętli wysiądzie pani, pani zapyta, gdzie jest ulica Piecyka. Ktoś tam, jakiś tubylec, jakiś miejscowy, ogarnięty człowiek, rozgarnięty człowiek pani powie, ale to nie tu, to nie tu. O, jak wieje. No przestań, wietrze, wiać. To nie tu, proszę panią. Tu jest kiosk Ruchu koło przystanku, widzi pani, kupi pani sobie bilet w te i we w te, bo to przecież trzeba skasować potem powrót jeszcze, nie? I tam pani znajdzie tego Piecyka swojego. No i pojechała. Nie wiem, co potem mówiła, pewnie klęła potem na mnie w powrotnej drodze, ale co myślałem, widzisz, jędzo, chcesz się kłócić ze mną, że ja nie znam Kielc, ty znasz Kielce, no to poznałaś Kielce. Miałaś dobrą, długą wycieczkę turystyczno-krajoznawczą, autobus tam jedzie ze 40 minut, a może i godzinę, zależy. No i poznała Kielce. Basen na Pika. A zobacz ten basen. Tak, i tu właśnie zrobiłem sobie kilka takich filmiczków, pięknie takie zajawki, 10-sekundowe na te moje intra. Zobacz, obejrz się już bez komentarza. A póki co do miłego zobaczyska.